Andreessen Horowitz, czyli brzmi to poważnie, to jest jakiś VC fund amerykański duży, opublikował takie jakby analizę, raport top 100 aplikacji AI-owych. Ja myślę, że to jest całkiem ciekawe, żeby zapoznać się, bo dużo leci pod radarem, których na przykład nie używamy, na przykład to Candy AI, to akurat ja to znam. <laughs> Tak, to są jakby takie AI companion, powiedzmy. Więc można tutaj sobie doszukać ciekawych aplikacji, których po prostu nie znamy, a mogą nam się przydać, ale też jakby kilka ciekawych rzeczy dotyczących Google. Właśnie widzisz, Google Big Moves i tutaj widzimy jakby to, co już przed chwilą Mateusz podsumowaliśmy, to, że ten Gemini staje się powiedzmy przyzwoity, ta funkcjonalność, którą dzisiaj omówiliśmy i ten Andreessen Horowitz wykazuje zdecydowany trend rosnący dla usług Google'a, również dla Notebooka LM, AI Studio, Google Labs, no i przede wszystkim Gemini, który zaczyna być używalny, powiedzmy, i ma fajne funkcjonalności. Wzrost jakby używalności tego Notebooka LM-a, którego też pokazaliśmy, całkiem, całkiem imponujący, a zaczęło się w zeszłym roku, więc jakby minął dopiero rok od istnienia Notebook LM-a, a mamy tutaj ile? 60 milionów użytkowników miesięcznie, więc całkiem nieźle. Tutaj jest ciekawy kontekst, ma to już jakby publikacji Groka też widzimy w momencie, kiedy Grok został opublikowany. Przypominam, wtedy była ta sytuacja, że Grok wyzywał wszystkich polskich polityków. Dzień później była publikacja tych hentajowych anime Companion na Groku i widzimy, że to zafunkcjonowało jako marketing.